Halina Łabonarska. Odpowiem Wam na kilka pytań. Dzieci są najważniejsze. Mam trzech synów i zdaję sobie sprawę, że ten cały proces wychowania i kształtowania ich to jest coś, co trwa od momentu urodzenia aż po ich dorosłe życie. I najważniejsze jest, żeby dać im to poczucie, że są kochane, że są bezpieczne i uczyć ich miłości, a jednocześnie ucząc miłości pokazujemy im drogę do Boga, bo to jest właściwie najważniejsze. Bo w tej naszej perspektywie naszego życia to dojście do tej świadomości, że On jest najważniejszy, to jest coś, co jest zadaniem dla rodziców. I myślę, że dlatego są te dzieci, że właśnie Bóg jest miłością i dlatego tak ważne jest, żeby im o tym nieustannie mówić, nawet jeśli są bardzo dorośli i mogą sobie protestować, mając inne zdanie, ale najważniejsze jest, żeby nie przestawać mówić im o miłości Boga do nas. Bądź nie z tej ziemi, stań się bohaterem dziecka. Halina Łabonarska.